Słuchajcie, znajdujemy się na lodowcu Molltaler z dobrą integracją.pl. Ja tylko chciałem powiedzieć, że na lodowcu również można zaczynać od zera. Niektórzy twierdzą, że to o, <laughs> nieprawda. A tutaj masz ostro, więc sam wstaniesz. Nie, bez rozpinania powinieneś wstać. Na lodowcu również są, słuchajcie, takie stoki do nauki. To jest akurat lodowiec Molltaler, ale każdy lodowiec ma coś takiego i można zaczynać od zera. Bardzo proszę. Skręcasz teraz w prawo. Proszę bardzo, jak już kursant zasuwa. Także jak najbardziej, słuchajcie, w Austrii można również zaczynać. I to wcale nie początkiem sezonu, bo przecież mamy długi weekend majowy. Jeszcze później jedziemy, jak zawsze, długi weekend Boże Ciało. Kolejny wyjazd, zapraszam. Jedź dalej, jedź dalej, ja cię filmuję. Słuchajcie, drugi dzień na majówce na lodowcu Molltaler. Może mało kto uwierzyłby w to, ale ten narciarz wczoraj miał 3 godziny zajęć. Dzisiaj, jak widać, już próbuje jechać śladem cieni. W drugi dzień. Słuchajcie, takie możliwości dzisiaj macie, że tak szybko można zacząć próbować jeździć właśnie już carvingiem. No i teraz mamy ostro, zobaczymy, jak sobie narciarz poradzi. Bardzo proszę, sama krawa.